Czy wiedziałeś, że Republika Południowej Afryki nie przypomina żadnego innego kraju na świecie? Z trzema oficjalnymi stolicami, jedenastoma uznanymi językami i bioróżnorodnością rodem z filmu fantasy, kraj ten skrywa tajemnice i ciekawostki, które wprawią cię w osłupienie. Od imponującej Góry Stołowej, uznanej za jeden z siedmiu nowych cudów natury, po plaże, na których afrykańskie pingwiny wygrzewają się w słońcu, jakby były na wakacjach. R P A nie przestaje zaskakiwać. Ale to jeszcze nie wszystko. To tutaj znajduje się jedno z najważniejszych stanowisk archeologicznych ludzkości. Kraj jest największym producentem platyny na świecie, a jego historia jest unikatowa. To jedyne państwo, które dobrowolnie zrezygnowało ze swojego arsenału nuklearnego. Zostań z nami do końca, bo obiecuję, że ta podróż będzie epicka. Zanim zaczniemy, subskrybuj, daj lajka i udostępnij. jeden. Trzy oficjalne stolice. Czy wiedziałeś, że Republika Południowej Afryki nie zadowoliła się jedną stolicą? To prawda. Kraj ten podzielił swoje władze między trzy różne miasta. Pretoria, położona w prowincji Gauteng, jest stolicą administracyjną, gdzie znajdują się biura prezydenta oraz większość instytucji rządowych. Z kolei Kapsztad, z imponującymi krajobrazami i słynną Górą Stołową, pełni funkcję stolicy ustawodawczej, ponieważ mieści się tam parlament. Wreszcie Bloemfontein, mniej znane, ale równie ważne, to stolica sądownicza, gdzie znajduje się Najwyższy Sąd Apelacyjny. Nie jest to kaprys, lecz wynik potrzeby decentralizacji władzy w tak rozległym i zróżnicowanym kraju jak R P A. Jednak sytuacja ta często powoduje zamieszanie wśród odwiedzających, bo dokąd się udać, jeśli mówisz, że chcesz jechać do stolicy? To zależy od tego, czego szukasz. Najciekawsze jest to, że potrójna stolica nie ma swojego odpowiednika nigdzie indziej na świecie. To fakt tak rzadki, jak i fascynujący. dwa. jedenaście języków urzędowych. Republika Południowej Afryki to dosłownie współczesna wieża Babel. Nie jeden, nie dwa, ale aż jedenaście języków uznanych jest tu za urzędowe zgodnie z konstytucją. Czyni to R P A krajem z największą liczbą języków urzędowych na świecie. Do najbardziej znanych należą angielski, który pełni rolę lingua franca w handlu i edukacji, Afrikaans, pochodzący z języka niderlandzkiego, używany głównie w społeczności afrykanerskiej, oraz języki rdzennych mieszkańców, takie jak Zulu i Xhosa, które mają bogatą tradycję ustną i kulturową. Niesamowite jest to, jak te wszystkie języki współistnieją w codziennym życiu mieszkańców. Na przykład w szkołach dzieci mogą uczyć się w swoim języku ojczystym, a następnie przyswoić angielski na późniejszych etapach edukacji. Nawet znaki drogowe i reklamy często pojawiają się w kilku językach jednocześnie. Jeśli wydaje ci się to skomplikowane, wyobraź sobie naukę języka Xhosa, pełnego dźwięków klikania.
klikania, które stanowią wyzwanie dla każdej obcej osoby. Tutaj różnorodność językowa jest nie tylko manifestacją kultury, ale także deklaracją tożsamości i dumy narodowej. trzy. Kolebka ludzkości. W regionie znanym jako Kolebka Ludzkości odkryto jedne z najstarszych skamieniałości naszych przodków. Położona niedaleko Johannesburga, ta wyjątkowa strefa została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i stanowi prawdziwy raj dla archeologów. Znaleziska pochodzą sprzed ponad dwóch milionów lat, w tym skamieniałości hominidów, takich jak słynny Australopithecus. Wyobraź sobie, że stoisz w miejscu, po którym stąpały jedne z pierwszych form ludzkiego życia. To doświadczenie dosłownie przyprawia o dreszcze. Dziś można odwiedzić ten obszar i zwiedzać jaskinie, takie jak Sterkfontein, gdzie odkryto szczątki, które zrewolucjonizowały nasze rozumienie ewolucji człowieka. To niezwykłe przypomnienie, że Afryka jest dosłownie matką kontynentów, kolebką ludzkości i że wszyscy, w pewnym sensie, dzielimy wspólną więź z tym zakątkiem świata. cztery. Jedyny kraj, który porzucił swój program nuklearny. To jeden z tych faktów, które trudno uwierzyć w świecie, gdzie broń nuklearna jest symbolem władzy. Republika Południowej Afryki jest jedynym krajem w historii, który opracował broń jądrową i dobrowolnie postanowił ją zdemontować. W czasach apartheidu rząd R P A prowadził tajny program nuklearny i zdołał zbudować aż sześć bomb atomowych. Jednak w latach dziewięćdziesiątych, kiedy presja międzynarodowa i zmiany polityczne doprowadziły do upadku reżimu, kraj podjął krok, na który żadne inne państwo nie miało odwagi. Rozbroił cały swój arsenał nuklearny. To uczyniło R P A wyjątkowym przykładem globalnej odpowiedzialności i symbolem tego, jak polityka oraz etyka mogą zwyciężyć nad ambicjami zbrojeniowymi. Do dziś Republika Południowej Afryki konsekwentnie pozostaje zwolennikiem świata wolnego od broni jądrowej i aktywnie działa na rzecz rozbrojenia na międzynarodowych forach. To historia, która inspiruje, szczególnie w czasach, gdy napięcia geopolityczne i broń masowego rażenia wciąż stanowią poważny temat globalnych debat. pięć. Pingwiny na plażach. Jeśli myślisz o pingwinach, zapewne wyobrażasz sobie Antarktydę lub inne lodowe zakątki świata. Tymczasem Republika Południowej Afryki ma własną kolonię pingwinów afrykańskich, które żyją na bajecznej plaży. Na Boulders Beach, niedaleko Kapsztadu, te urocze zwierzęta współdzielą przestrzeń z turystami w scenerii niczym z pocztówki. Pingwiny afrykańskie, znane również jako pingwiny okularowe, są mniejsze od swoich arktycznych kuzynów i niestety zagrożone wyginięciem z powodu nadmiernych połowów ryb i zanieczyszczenia środowiska. Co ciekawe, przybyły na te plaże w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku i od tego czasu stały się jedną z najbardziej lubianych atrakcji kraju.
To niesamowite uczucie spacerować po złotym piasku i obserwować te małe stworzenia, wyglądające jak ubrane w smoking, jak wylegują się na słońcu lub pływają w krystalicznie czystej wodzie. Rząd podjął kroki w celu ochrony tej kolonii, budując specjalne ścieżki i wyznaczając strefy dla odwiedzających. Jeśli więc kiedykolwiek będziesz w R P A, nie przegap okazji, by dosłownie popływać z pingwinami na tropikalnej plaży. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj, daj lajka i udostępnij. sześć. GóraStołowa. Jedno z cudów natury. Jeśli kiedykolwiek widziałeś pocztówkę z Kapsztadu, GóraStołowa z pewnością była na pierwszym planie. Ta imponująca, płaska góra, przypominająca gigantyczny stół pośrodku miasta, jest nie tylko najbardziej ikonicznym symbolem Republiki Południowej Afryki, ale także została uznana za jeden z siedmiu nowych cudów natury świata. I nie bez powodu. Jej panoramiczne widoki zapierają dech w piersiach. Ze szczytu można podziwiać cały Kapsztad, wybrzeże Atlantyku, a w pogodne dni nawet wyspę Robben. Jednak GóraStołowa to nie tylko niesamowite widoki. To prawdziwy raj dla miłośników natury, z setkami szlaków turystycznych i wyjątkową bioróżnorodnością, obejmującą rośliny i zwierzęta, które nie występują nigdzie indziej na świecie. Co ciekawe, góra często przykryta jest chmurami, tworzącymi zjawisko nazywane przez miejscowych obrusem. Naturalny fenomen, który nadaje górze jeszcze bardziej mistyczny charakter. I nie martw się, jeśli nie jesteś profesjonalnym wspinaczem. Na szczyt można wjechać kolejką linową w zaledwie kilka minut. To bez wątpienia obowiązkowy punkt podróży i przypomnienie o naturalnej majestatyczności Republiki Południowej Afryki. siedem. NajwiększyProducentPlatyny. Kiedy mówimy o R P A, nie myślimy tylko o krajobrazach i kulturze, ale także o bogactwach ukrytych pod ziemią. Republika Południowej Afryki jest zdecydowanie największym producentem platyny na świecie, odpowiadając za około siedemdziesiąt procent globalnej produkcji. Tak, prawie trzy czwarte platyny używanej na całym świecie pochodzi z południowoafrykańskich złóż. Ten cenny metal nie tylko lśni w ekskluzywnej biżuterii, ale jest także kluczowy w przemyśle motoryzacyjnym, gdzie wykorzystuje się go do produkcji katalizatorów redukujących emisję spalin oraz w technologii do tworzenia komponentów elektronicznych. Większość kopalń platyny znajduje się w regionie Bushveld Complex, wyjątkowym obszarze geologicznym, który skrywa pod powierzchnią ogromne skarby mineralne. Jednak wydobycie platyny to nie tylko bogactwo i luksus. Ma ono ogromne znaczenie dla gospodarki R P A, choć niesie też wyzwania środowiskowe i społeczne.
To fascynujące, jak Republika Południowej Afryki pozostaje kręgosłupem globalnego rynku platyny, co czyni ją potęgą górniczą bez porównania, choć niewielu o tym wie. osiem. Nelson Mandela i jego więzienie. Mówić o Republice Południowej Afryki bez wspomnienia Nelsona Mandeli to niemożliwe. Ten ikoniczny przywódca spędził osiemnaście z dwudziestu siedmiu lat więzienia na słynnej Robben Island, wyspie położonej kilka kilometrów od wybrzeża Kapsztadu. Miejsce, które kiedyś służyło izolacji i karaniu więźniów, szczególnie w ciemnych latach apartheidu, dziś jest obiektem wpisanym na listę światowego dziedzictwa UNESCO i przyciąga odwiedzających z całego świata. Najbardziej poruszające na Robben Island jest to, że podczas zwiedzania czuje się ciężar historii. Cela Mandeli, w której mieściło się jedynie łóżko i małe wiadro, stała się symbolem jego poświęcenia i walki o wolność i równość w R P A. Jednak to, co wzrusza jeszcze bardziej, to fakt, że wyspa, niegdyś symbol opresji, dziś jest symbolem nadziei i pojednania. Wielu przewodników to byli więźniowie, którzy opowiadają z pierwszej ręki o tym, jak przetrwali te trudne czasy. Wizyta na Robben Island to potężne doświadczenie i przypomnienie, że nawet w najciemniejszych momentach ludzkie poświęcenie i godność mogą zmienić bieg historii. dziewięć. Kraj o dwóch oficjalnych nazwach. Republika Południowej Afryki jest tak różnorodnym krajem, że nawet jej nazwa odzwierciedla multikulturowe korzenie. Choć na arenie międzynarodowej znana jest jako South Africa, w języku Afrikaans, jednym z oficjalnych języków, nazywa się ją Suid Afrika. Ta dualność nie jest przypadkowa. Wynika z historii kraju oraz mieszanki wpływów europejskich i afrykańskich. Język Afrikaans wywodzi się z niderlandzkiego i został przywieziony przez holenderskich osadników w siedemnastym wieku, którzy pozostawili kulturowe ślady widoczne do dziś. Z kolei angielski zyskał na znaczeniu, gdy Wielka Brytania przejęła kontrolę nad regionem, stając się najpowszechniej używanym językiem w biznesie i edukacji. Co fascynujące, te dwie tożsamości współistnieją do dziś. South Africa jako nowoczesna globalna nazwa i Suid Africa jako przypomnienie o historii i tradycjach. Najpiękniejsze jest to, że kraj ten celebruje swoją różnorodność z dumą, uznając swoją wielokulturowość za kluczowy element swojej tożsamości i wyjątkowości. dziesięć. Unikalne gatunki flory. Kiedy mówimy o bioróżnorodności, Republika Południowej Afryki jest po prostu niezrównana, a jedną z jej najbardziej wyjątkowych pereł jest Fynbos, region kwietny tak unikalny, że nie istnieje nigdzie indziej na świecie.
Termin fynbos oznacza delikatny krzew w języku Afrikaans i odnosi się do roślinności porastającej znaczną część regionu prowincji przylądkowej zachodniej. Najbardziej niesamowite jest to, że na tym niewielkim obszarze występuje ponad dziewięć tysięcy gatunków roślin, z czego siedemdziesiąt procent to gatunki endemiczne, których nie można znaleźć w żadnym innym zakątku planety. To właśnie tutaj rosną takie rośliny jak protea, narodowy kwiat R P A, który swoją formą i żywymi kolorami przypomina kwiaty z bajki. Jednak fynbos to nie tylko piękno, jest on kluczowy dla lokalnego ekosystemu, będąc domem dla wielu owadów, ptaków i małych zwierząt. Niestety, ten wyjątkowy obszar jest zagrożony przez zmiany klimatyczne i ekspansję ludzką, co skłoniło do podjęcia poważnych działań na rzecz jego ochrony. Jeśli kiedykolwiek będziesz mieć okazję spacerować po tej ziemi, poczujesz się jak w ogrodzie z innego świata, pełnym życia i kolorów. jedenaście. Najdłuższy system kolejowy w Afryce. Podróżowanie po Republice Południowej Afryki to prawdziwa przygoda i to nie tylko po drogach. Kraj ten posiada najdłuższy system kolejowy w Afryce, sieć torów liczących tysiące kilometrów, łączących zarówno wielkie miasta, jak i bardziej odległe regiony. W większości wybudowany w czasach kolonialnych do transportu surowców, takich jak złoto, diamenty i platyna, dziś system kolejowy pozostaje kluczowym elementem gospodarki i turystyki. Co ciekawe, nie chodzi tylko o pociągi towarowe. R P A posiada jedne z najbardziej luksusowych pociągów turystycznych na świecie, jak słynny Blue Train i Rovos Rail, gdzie możesz podziwiać zapierające dech w piersiach krajobrazy, podróżując w eleganckich wagonach. Wyobraź sobie, że pijesz kawę, a pociąg przemierza rezerwaty przyrody, góry i pustynie. To doświadczenie rodem z filmu. Z drugiej strony, na co dzień pociągi wciąż są popularnym środkiem transportu wśród mieszkańców, choć nie zawsze w tak luksusowych warunkach. Niemniej jednak system kolejowy R P A to nie tylko imponujące dzieło inżynieryjne, ale także symbol rozwoju i łączności kraju, który nie przestaje zadziwiać. Jeśli spodobały Ci się te treści, nie zapomnij dać lajka, subskrybować kanał i aktywować dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Napisz w komentarzach, który z tych faktów zaskoczył Cię najbardziej. A może jest coś, co chciałbyś dodać na temat Republiki Południowej Afryki. Uwielbiam czytać Wasze opinie i sugestie, więc czekam na Was na dole. Do zobaczenia następnym razem.